Z miast kresowych wschodnich osad i wsi, z rezydencji białych dworków i chat, myśmy wciąż do niepodległej szli, szli z uporem ponad dwieście lat. Wyburzyli drogę carscy kaci, przez Syberię wiódł najkrótszy szlak. I w kajdanach szli konfederaci, mogiłami znacząc Polski brak. Z insurekcji kościuszkowskiej z powstań dwóch, szkół barykad Warszawy i Łodzi, Konradowski unosił się duch i nam w marszu do Polski przewodził. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę stepy plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę stepy plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg. Z miast kresowych wschodnich osad i wsi, szkół urzędów i kamienic i chat, myśmy znów do niepodległej szli, jak z zaboru sprzed dwudziestu lat. Bo od września, od siedemnastego, dłuższą drogą znów szedł każdy z nas. Przez lód spod bieguna północnego, przez Łubiankę, przez katyński las. Na nieludzkiej ziemi znowu polski brak wyznaczyły bezimienne krzyże. Nie zatrzyma nas czerwony kat, bo przed nami Polska coraz bliżej. I myśmy szli i szli dziesiątkowani, Choć zdradą pragnął nas podzielić wróg, i przez Ludową przeszliśmy niepokonani, aż wolną Polskę raczył wrócić Bóg. I myśmy szli i szli dziesiątkowani, choć zdradą pragnął nas podzielić wróg, i przez Ludową przeszliśmy niepokonani, aż wolną Polskę raczył wrócić Bóg.
dziesiątego lutego minęła siedemdziesiąta piąta rocznica pierwszej zsyłki Polaków na Syberię. Z tej okazji w sali widowiskowo-kinowej Kętrzyńskiego Centrum Kultury odbyły się uroczystości poświęcone temu wydarzeniu. Słowa uznania dla Sybiraków i ich rodzin skierował burmistrz miasta Kętrzyn Krzysztof Hećman. Zgromadzeni mogli też obejrzeć film z archipelagu Gułag.
Jeśli my zapomnimy o nich na ziemi, to Ty, Boże, zapomnij o nas w niebie. Te przytoczone tylko fragmenty jednego z wielu dzieł, wspomnień dotyczące tej tragedii, tak to sobie powiedzmy, tego wielkiego dramatu, tej wielkiej krzywdy narodu polskiego sprzed siedemdziesięciu pięciu lat, pokazują, pokazują niewyobrażalną tragedię człowieka. Niewyobrażalną. A nic, ani ja i ty nie zrozumiem z tego, i to mówię szczerze, szlachetnie i z, mając Boga nad sobą, jeśli twojej, mojej rodzinie ta krzywda nie została w tak potworny sposób wyrządzona. Bo to tak jak w życiu. Łatwo jest współczuć. O wiele łatwiej. O wiele jest łatwiej współczuć niż przeżyć.